Dobra, siemanko, w tym razem widzimy się w odcinku z C S A dwa. Cała zabawa będzie polegała na tym, że zobaczymy, ile w dziesięć minut e, damy radę zrobić skilli, e, killi, <laughs> nie skilli, e, z A W P. Myk jest taki, że bardzo rzadko gram A W P, więc to będzie taki sam challenge dla mnie. Mam nadzieję, że bariera trzydzieści zostanie przełamana. Także bierzemy A W P i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A wy możecie obstawiać w komentarzach, co z tego wyniknie. Dobra. Okej. No jak fajnie zniknął gościa. Dobra, lecimy, słuchajcie. dziesięć minut, dziesięć minut, A W P, A W P. Okej. Tam ktoś z lewej strzela. No, dalej, dalej. Ale słyszałem. Minus. O, C T. Oj. Z problemami, ale jest. Aj, ładny pik na okno. Tego się nie spodziewałem. Aj. Ej, co jest? Taki prosty kill nie trafiony. Fuck. <laughs> Takiego heada. <laughs> O Boże, tylko w plecy nie trafiłem. Okej, dobra, ile mamy? jedenaście. To był śmieszny kill. Dobra, tam nikogo nie ma. Tutaj też nikogo. Fuck. Ej, widzieliście, widzieliście to? Oj, jak bot się tu zachowałem.
No co jest? Osiem... Co? osiemdziesiąt pięć w trzech? Co ja strzeliłem? Dobra, ale że miało być A W P, to A W P. Gramy W P, nie Glocka. No. Nie umiem takich plików strzelać. Tam widziałem chyba głowę. Oho. Dobra. Poszedł sobie. Uj. Nikogo nie ma. Aj! W ostatnim momencie usłyszałem dziada. <laughs> Chłop spanikował, ja spanikowałem. Wszyscy spanikowali. Boże. Muszę nad tym popracować, słuchajcie. Oj, oj, oj. Niedobrze, niedobrze. Ej, no. Myślałem, że trafiłem. Pięknie. Mam problem z zabijaniem w plecy. <laughs> Masakra, Boże. Muszę popracować nad poruszaniem. Oj! Mój frag. O! Chodź tutaj. Dobra, tego nie, nie zabijemy. O, ten we mnie celuje. Ale dałem dupy. Ale dałem dupy. Taki prosty kill. Dobra.
No nie, <laughs> widzieliście to? Jezu, jakie to smutne. Aha. Jeden nabój. Aha, jeszcze nie trafiony. Przeładujemy sobie. Ktoś idzie od C T. Masakra! Jezu, nie. Aj. Chyba muszę ten sens przestawić na W P. A. Mamy troszkę. Troszkę mamy go za bliskiego. Aj! Widziałem, widziałem. To nie ja. O! What the fuck? What the fuck? <laughs> Oh my god. <laughs> To było śmieszne. Nie powiem. O, ktoś tam się schował. Gościa dobry, biega i z kosy zabija. No nie, takie proste strzały nie trafiać. Masakra! No snajper za mnie dobry to nie jest. Ups. Aj. By to siadło, to by było spoko, ale że to nie siadło. <laughs> Tam z kosy znowu. O! Kogoś tu słyszę. Jaka bania. Dobra, nie pykło. Ile mamy? czterdzieści cztery kilo, ładnie. Znowu słyszę. <laughs> O.
Dobra. Nie wiedziałem, którego wybrać. O! Aj! Myślałem, że strzeli w ścianę. O! Aj, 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 niedobrze, niedobrze. O nie! Aj. Prawie było blisko. Dobra, minus. Oho, okej. Okay. <laughs> Chciałem no scope'y porobić, a nie wyszło. No. Pięć. Dobra, pięćdziesiąt dwa kile, więc nie jest źle.
Что-то легко, пацаны, было вообще. Хз вообще.
Dzięki za odcinek i ocencie sami, co można poprawić jeszcze w grze. A W P. Cześć.